siedemdziesiąt pięć lat to czas szczególny na Pomorzu Zachodnim. Jest to okres, który sprzyja temu, byśmy zastanowili się na temat tego, jak to się stało, że znaleźliśmy się w tej części Polski, w tej części Pomorza, tu i w tej chwili. siedemdziesiąt pięć lat temu rozpoczął się bardzo specyficzny i trudny okres, okres osadnictwa, który przybierał bardzo różne formy. Miał on postać zindywidualizowaną, postać zbiorową, był prowadzony zarówno poprzez instytucje, które do tego celu zostały powołane, jak i przez osoby prywatne. Był to też czas wyjątkowy z innego powodu. Był to czas pionierski, który przede wszystkim charakteryzował się początkiem. Początkiem polskości, ale jednocześnie zerwaniem niemieckości. To był czas, w którym splotły się dwa światy z sobą. Ten dawny, niemiecki, pruski, który odszedł w niwecz, i ten czas początkowy. Czas, kiedy powstało państwo polskie po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i kiedy zainstalowało się tutaj w pewnej mierze dzięki czynnikom zewnętrznym. Ale wskutek wszystkich tych czynności doszło do sytuacji, w której państwo polskie na dobre udomowiło się na Pomorzu Zachodnim. W Archiwum Państwowym w Szczecinie znajdują się wspaniałe materiały, które obrazują ten czas pierwszych kilku, kilkunastu miesięcy roku czterdziestego piątego i czterdziestego szóstego roku. Okres ten, o którym tutaj mówię, formalnie możemy zakończyć w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ale czas pionierskości i osadnictwa trwał jeszcze nadal, chociaż oczywiście już nie w tak zintensyfikowany sposób jak w pierwszych miesiącach czterdziestego piątego i czterdziestego szóstego roku po wyzwoleniu. Przed sobą mam materiały archiwalne, które są świadectwem tego czasu. To są materiały archiwalne odzwierciedlające wspaniały, aczkolwiek trudny okres odbudowy nie tylko państwowości polskiej, a budowy wręcz tej państwowości na dotychczasowym poniemieckim obszarze, ale również materiały, które obrazują początki życia politycznego, społecznego, gospodarczego regionu. Musimy jednak pamiętać o pewnej zasadniczej sprawie. Inaczej przebiegał proces osadnictwa w Szczecinie i w jego rejonie, a troszkę inaczej przebiegał on we wschodniej części Pomorza Zachodniego. Pamiętajmy też o tym, że PomorzeZachodnie jako jednostka administracyjna to był obszar nieco większy niż dzisiejsze województwo zachodniopomorskie, bowiem obejmowało również tereny należące do obecnego województwa pomorskiego, a myślę tu przede wszystkim o powiecie lęborskim, człuchowskim, miasteckim, bytowskim i słupskim.
Nie wnikając w szczegóły podziału administracyjnego, musimy zaznaczyć to, że tamta wschodnia część Pomorza Zachodniego szczególnie mocno odczuwała pewne braki i trudności wynikające z pionierskości tego czasu. O ile władze państwowe, te centralne w Warszawie przychylnym okiem patrzyły na to wszystko, co się działo w Szczecinie, oczywiście również prowadziły czynności zmierzające do tego, by w Szczecinie proces osadniczy nabrał szczególnego, szybszego tempa. O tyle we wschodniej części Pomorza Zachodniego wszystkie procesy i trudności z tym związane komplikowały się. Nie sprzyjała temu również przemiana czy zmiana administracyjna polegająca na tym, że wschodnia część województwa szczecińskiego została przełączona do województwa gdańskiego i co za tym idzie, wymiana kadr przede wszystkim chociażby w powiecie i mieście Słupsku doprowadziła do tego, że proces osadniczy trzeba było opierać na nowych warunkach, w pewnym stopniu generalnych, łącznych, tak jak dla całości kraju, ale już rozdzielnych i specyficznych dla mikroregionu. Duże znaczenie w tym zakresie miał również Kościół katolicki. Kościół katolicki to był pewnego rodzaju zwornik całości procesu, bowiem pamiętajmy o tym, że na nasz region przybywały osoby z bardzo różnych stron Polski. Najczęściej były to osoby, które wywodziły się z tak zwanej ściany wschodniej, ale również i Warszawy i dawnego przedwojennego województwa warszawskiego, a także z innych centralnych części Polski. To siłą rzeczy musiało rodzić i rodziło zresztą pewnego rodzaju napięcia, antagonizmy, różnice kulturowe, które z tego wynikały, były szalenie interesujące, czasem komiczne, ale wszystko to prowadziło do tego, że z czasem, miesiąc po miesiącu udało się doprowadzić do sytuacji, w której region zachodniopomorski uzyskał pewnego rodzaju monolit społeczny. Tak jak powiedzieliśmy przed chwileczką, PomorzeZachodnie to szczególny teren. Wprawdzie procesy adaptacyjne, tak jak i cała kolonizacja, która tutaj przebiegała z żywiołem polskim, który w różnym stopniu, w różnym okresie i z różnym natężeniem napływał do ziem zachodnich, północnych Rzeczpospolitej, to mimo wszystko dało się tutaj wyczuć pewnego rodzaju pionierskość tego terenu. Wynikało to przede wszystkim też z tego, że ludzie, którzy tu przybywali, byli przedstawicielami bardzo różnych zawodów, różnych profesji i często oni, ich kunszt, wiedza i fach prowadziły do tego, by można było w takiej czy innej miejscowości otworzyć zakład, otworzyć sklep, na który trzeba jeszcze pamiętać, władze państwowe patrzyły stosunkowo przychylnie, bo tu na zniszczonym obszarze, pozostawionym zaraz po zakończeniu drugiej wojny światowej, nie było niczego. To, co pozostało, zostało rozkradzione przez Armię Czerwoną. Rosjanie doprowadzili do sytuacji, w której większość zakładów pracy, większość przedsiębiorstw została jak nie zniszczona, to ich wyposażenie zostało wywiezione do Związku Radzieckiego i siłą rzeczy trzeba było budować polskość wraz z podstawami gospodarczymi na nowo. I to się działo. O ile w Szczecinie ten proces przebiegał stosunkowo sprawnie, o tyle w pozostałej części Pomorza Zachodniego bywało z tym różnie. Ale też był to czas, kiedy niepewność państwowa przynależności Szczecina do państwa polskiego determinowała innego rodzaju przedsięwzięcia. Mianowicie chodzi tutaj o próbę wskazania takich miejscowości, które byłyby w stanie przejąć tę funkcję w przypadku, gdyby Szczecin nie pozostał włączony, nie byłby włączony w granicach państwa polskiego. Taką funkcję można wskazać w odniesieniu do Koszalina, który przez kilka miesięcy pełnił stołeczność tego regionu, oczywiście na zasadzie czasowości, ale również funkcjonalnie rzecz ujmując, taką funkcję można wskazać w odniesieniu do Słupska. Zresztą Szczecin i Słupsk to były dwa miasta województwa szczecińskiego, które legitymizowały się możliwością czy prawem wyłączenia z powiatu ziemskiego. I kiedy przyjrzymy się życiorysom kilku osób, które przeniosły się albo ze Słupska do Szczecina, albo odwrotnie, ze Szczecina do Słupska, to widzimy, że w przypadku Pomorza Zachodniego to te dwa ośrodki wchodziły w rachubę, jeśli chodzi o możliwość czy ewentualne pozostanie, pod warunkiem, że mówimy tutaj o decyzji dobrowolnej, z, pozwalającej na to, by osiedlić się na Pomorzu Zachodnim. W innych przypadkach osadnictwo na Pomorzu Zachodnim miało często charakter wymuszony, ale miało także inny przebieg i skutek, bowiem pozostawała ludność ta w tych miejscowościach, w których często swoją posługę duszpasterską pełnił ksiądz katolicki, a w kilku miejscowościach Pomorza Zachodniego również, co ciekawe, ksiądz czy pastor ewangelicki. To oczywiście należało do pewnego okresu przejściowego, ale co interesujące, wszystko to, o czym mówię, było świadectwem pionierskości, początkowości. Kiedy jeszcze w, do tego problemu, czy temu problemowi przyjrzymy się w odniesieniu do osadnictwa wojskowego, to powstaje nam pewien specyficzny obraz tego terenu, który zwolna, z różnych przyczyn i z różnych intencji był zasiedlany przez społeczność polską, chociaż pamiętajmy też o tym, że władze miały tu również pewien problem związany z pobytem i powrotem ludności niemieckiej, która szczególnie do Szczecina, ale również i w powiecie sławieńskim czy słupskim powoli, aczkolwiek zwolna i nierównomiernie wracała na obszar dawnego miejsca zamieszkania, co tylko potęgowało określone trudności w regionie. Osadnictwo to jednakże przebiegało stosunkowo sprawnie.
I tak w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, a przede wszystkim w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku proces ten w swojej początkowej postaci można uznać za zakończony, mimo tego, że odbywał się w sposób stosunkowo żywiołowy. I tak w czterdziestym siódmym, a już zwłaszcza w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku mieliśmy ukształtowane stosunkowo dobre podwaliny pod funkcjonowanie życia politycznego, gospodarczego i społecznego. Należy stwierdzić, że pierwsze miesiące roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, myślę tu o miesiącach funkcjonowania w ramach polskiej administracji, a przede wszystkim rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty i siódmy skutkował ugruntowaniem państwowości polskiej, a także stworzył doskonałe podwaliny pod funkcjonowanie społeczności. Dziś byśmy ją nazwali społecznością lokalną, ale jest to trudne z innego powodu, by tak nazwać tę społeczność. Społeczność, która trafiła między innymi na Pomorze Zachodnie, to ci ludzie, którzy wywodzili się z różnych stron dawnej Rzeczpospolitej. Ludzie ci wnieśli bardzo różną kulturę, także odmienną od siebie i trudnością tego czasu było to, by można było zespolić wszystkich w ramach jednego obszaru, w jednej jednostce geograficznej i administracyjnej. Po latach można stwierdzić, że ten proces udał się z powodzeniem. Pozostałością po tych trudnych, ale bardzo interesujących czasach jest szalenie bogaty materiał archiwalny, który jest przechowywany w Archiwum Państwowym w Szczecinie i który służy swoją tajemnicą każdemu z nas, kto tylko zechce do niego sięgnąć.